Witam serdecznie, wróżka Astylla się kłania. Dziś, kochani, horoskop szczególnie dla panny na maj. <laughs> Także zachęcam do oglądania. Horoskop wróżba, bo karty tarota. Dzisiaj mamy takiego śmiesznego tarota, słuchajcie. I oczywiście karty wizji Ciro Marchettiego. Zobaczymy, jak tam Wam przeleci ten miesiąc, co się wydarzy. Ja Wam przypominam, że możecie zadawać pytania po 10 zł na filmik publiczny. Do tego są oczywiście układy. O, przepraszam, poruszyło mi się. No Boże, kolanem, no. Układy są po 20 zł. Piszecie imię, datę urodzenia i pytanie. Jak chcecie układ na przykład na zdrowie, no to wtedy 20 zł. Tak? A jak macie takie pytanie na przykład, dlaczego mnie boli głowa, no to możecie za 10. Chociaż też nieraz jest warto właśnie taki układ sprawdzić w układzie energetyczno-zdrowotnym, bo wtedy może więcej wyjść, prawda? Że ja wiem wtedy, z czego to wynika, z czego to może wynikać i wtedy Wam mówię, albo wysyłam Was do lekarza, albo po prostu oczyszczenie energetyczne trzeba zrobić, bo jest mocno zanieczyszczona czakra. Oczyszczenie energetyczne oczywiście robię codziennie, można je zamawiać dla siebie, dla dziecka, dla innych bliskich, raczej bliskie osoby, bo jesteście z nimi połączone energetycznie, więc lepiej tam dla syna, dla córki albo dla mamy. Każdy może tam zamówić takie oczyszczenie również. No jest to oczyszczenie energetyczno-zdrowotne, czyli rzeczywiście sprawdzamy tam wszystko, odcinamy blokady, klątwy, uroki, złorzeczenia, podczepy, co tylko tam jest. Ja Wam mówię, bo to jest nagrane w prywatnym filmie. Mi wystarczy Wasze imię i data urodzenia. Ja wszystko o Was powiem, co widzę, prawda? Jakie są zagrożenia. Sprawdzę Waszą energię życiową, sprawdzę Waszą energię witalną, sprawdzę Wasze anioły, do których możecie się zwracać. Wszystko, co tylko chcecie, macie tam, bardzo fajna sprawa, także jak chcecie, to oczyszczenie energetycznie możecie zamawiać codziennie, a jak nie, no to możecie rytuał sobie zamówić świec. Rytuał świec robię tylko w nów i w pełnię. Teraz jeszcze w kwietniu jest nów 20, potem już pełnia <clears throat> w maju na początku. Można sobie zamówić, tak? Rytuał na przyciągnięcie lepszej pracy, czy w ogóle pracy, czy finansów lepszych, dobrobytu, szczęścia. Można sobie, nie wiem, na zdrowie, na miłość, na Na to, co macie chęć. I też jest taki rytuał na odcięcie się od uzależnień na przykład, albo na odcięcie od złych energii, ludzi, sytuacji. To jest jakby jeden w całości, żeby się odczepili od nas wszyscy. <laughs> Okej, robię też horoskopy, słuchajcie, takie nagrywam też, możecie sobie zamówić, nie ma problemu. Pytania prywatne też są troszkę droższe, bo są po 25 zł, ale również możecie sobie zamówić, to Wam mailowo odpowiem, czy SMS-owo. A jak macie więcej niż 5 takich prywatnych pytań, no to Wam nagram po prostu filmik, prawda, prywatny. Co jeszcze? Wróżę oczywiście 30 albo 50 minut, jak macie ochotę, umawiajcie się, możecie pytać o wszystko, także zachęcam do współpracy. Wchódźcie na moją stronę www.astylla.pl, tam wszystko jest zapisane. A my zaczynamy Panna. Jaka będzie energia miesiąca dla Panny? Czary mary, ciach. As mieczy, słuchajcie, as mieczy. Jest to dobra energia do nauki. Pokażę Wam tak z bliska. No patrzcie, jak one się świecą. No te karty są naprawdę dziwne. <laughs> Dziwne, bo zamówiłam je chyba z Chin nawet kiedyś. Myślałam, że będą ładnie się prezentować, ale widzę, że nie za bardzo, bo ich tak słabo widać. Ale ja tutaj widzę asa mieczy, więc energię macie właśnie na maj. Energia, która przynosi odcięcia też od właśnie złych ludzi. Jak ktoś nam się nie podoba, możemy odciąć taką relację, zakończyć. Po prostu dziękuję i do widzenia. Nauka przede wszystkim, pisanie też. Możecie coś pisać, tworzyć, zdawać egzaminy, uczyć się. No, dużo jest w asie mieczy prawdy też, bo miecz tnie dla dobra i na szkodę, prawda? Zależy. Ale tu właśnie jest konflikt bez kłamstw, mówienie prawdy sobie w oczy. No i coś nowego Was może ktoś nowy, coś, bo coś nowego to jest też ktoś mądry, inteligentny, fajny, także możecie spotkać też nowych ludzi. No i będzie prawda, idea, wszystkie takie dobre sprawy. Dobrze, zobaczmy sobie teraz pracę.
No i patrzymy, praca. Trójka mieczy, słuchajcie. Giermek mieczy. Ja Wam mówię, bo tutaj rzeczywiście może nie być do końca widać tego świecącego obrazka. Powiem tak, pewne problemy w pracy, ale one będą się trochę kończyć w maju. Mogą to być konflikty w pracy, właśnie w firmie, coś, co Wam leżało na sercu. No i też właśnie takie rozmowy, prawdomówność, takie coś, że mówimy komuś w oczy, co o nim myślimy i dlaczego on tak postępuje. Myślę, że panna jest bardzo taka wyważona, ale tym razem nie da się, nie dacie się po prostu i powiecie, co myślicie o pewnych ludziach im prosto w oczy. Będziecie mimo wszystko silną, macie pozycję w pracy, w firmie również, bo tutaj Królowa Monet, czyli ona tak trzyma to wszystko w swoich rękach, tak jak wy trzymacie w swoich rękach waszą pracę, waszą karierę, waszą firmę. Nie martwcie się, będzie dobrze, ale konflikty może być spięcie i może być po prostu otwarcie się takie całkowicie panny i powiedzenie prawdy w oczy. Nieraz trzeba, kochani, naprawdę. Chociaż wiem, że panna jest taka właśnie wycofująca się, może nie chce po prostu się kłócić. Niektórzy nie lubią się kłócić. A zobaczmy finanse. As buław, giermek kielichów i dziesiątka kielichów. W finansach bardzo dobrze. Jest utrzymanie, nowe pomysły, nowe inwestycje. Cieszycie się z życia, lubicie wydawać pieniądze, lubicie to jakby pracować i zarabiać, ale też wydawać. Właśnie w maju lubicie wydawać pieniądze, ale tak bezpiecznie, prawda? Wy wiecie, ile macie, co macie kupić, co macie sprzedać. Jest też bardzo dużo pomysłów kreatywnych, no i myślę, że to jest udany miesiąc właśnie dla Was finansowo, a urzędy, sądy, jakieś nauka, egzaminy, co tutaj? Królowa buław, karta umiarkowania i dwójka buław. Myślę, że tak bardzo dobrze. Wszystkie sprawy jakieś takie urzędowe, nic tutaj złego się nie może wydarzyć. Jeśli macie jakieś sądowe sprawy, to bardziej ugodowo one się kończą. Tutaj wybory przed Wami, widać, że będziecie nad czymś myśleć. No, tu możliwe, że właśnie Nad studiami na przykład, nad jakąś szkołą, bo tu też takie rzeczy, egzaminy, tak Wam sobie pójdą. Może nie na takim wysokim poziomie, ale w sam raz, żebyście zdali. Chociaż mogłoby być lepiej. No i zastanawianie się nad dalszą drogą tutaj, no będzie ok. Myślę, że tutaj się nic takiego nie wydarzy właśnie w sprawach urzędowo-sądowych. Miłość i uczucie. No i zobaczymy sobie miłość i uczucia. No tutaj powiem Wam, piątka kielichów i dziewiątka mieczy i czwórka kielichów. No nie zapowiada, że to będzie jakiś miłosny strasznie dla Was miesiąc. Musicie pozbyć się jakichś emocjonalnych rozterek, jakiejś takiej depresyjności. Lekko tak wpadacie w takie stany smutku. To ktoś może Was zasmucić, to ktoś może Was zawieść już na całej linii. Kogoś, kogo jednak kochaliście. Nieraz tak jest w małżeństwach, wiecie, mamy męża czy żonę, żyjemy ze sobą, ale nie czujemy się docenieni ze strony naszego męża czy żony, prawda? Panna musi być doceniana, panna musi być obsypywana kwiatami, także myślę, że tutaj czegoś Wam będzie w emocjach, w uczuciach brakować. Ogólnie ja nie mówię tylko o związkach, ale też właśnie w relacjach międzyludzkich. Także tutaj troszeczkę, no troszeczkę tak sobie. Ale jest horoskop miłości dla singli, par i par długoletnich, możecie obejrzeć, ale to już jest miłości. Tutaj mówimy bardziej o tych emocjach, prawda, które nam towarzyszą w miesiącu maju. Coś Wam ktoś lub coś Wam zrobi przykrość i rzeczywiście będziecie mieli taki żal do kogoś. No zobaczymy teraz energetycznie, zdrowotno, jak tutaj się pokaże ten układ u panny. No tak, no i widzimy tutaj rzeczywiście znowu dziesiątka mieczy tutaj właśnie w głowie, czyli depresyjność, smutki, wpadanie niepotrzebnie w jakieś doły. Przez to oczy, uszy, zatoki też, ale to też mogą być ataki energetyczne na Was, właśnie od kogoś, kto w jakiś sposób, no niestety nie jest dla Was dobry. Również czakra splotu słonecznego jest mocno zagrożona, czyli układ pokarmowy, na to musicie zwrócić uwagę. I takie obciążenia są też przy głowie, no może Was też kręgosłup boleć, no takie różne rzeczy, czyli jest troszeczkę takich zanieczyszczeń. A zobaczymy ostrzeżenia i rady.
Ostrzeżenia i rady. Tu mamy siódemkę buław, słońce i dwójka kielichów. O, i na końcu właśnie. I znowu te kłótnie, bo rycerz mieczy, on przynosi kłótnie nieraz. Trójka mieczy również przynosi problem. No i tu jest również król. Widzicie? Nie, to jest cesarz, to jest cesarz. To ktoś, kto będzie chciał was opanować. Ta osoba, z którą będziecie mieli konflikt, będzie chciała was opanować jakoś, wziąć pod buta. Często mężczyźni tak robią ze swoimi kobietami, bo biorą ich pod buta. Uważają, że są gorsze albo nie mają coś do powiedzenia. Na pewno panna kobieta tu musi bardzo uważać. Szukajcie nowej miłości, słuchajcie, bo się pokazuje słońce i z dwójką kielichów. Nie kłóćcie się, po prostu wychodźcie z tych związków, wychodźcie z tych jakichś relacji i szukajcie sobie nowych przyjaźni, nowej miłości. Ten maj jest naprawdę miesiącem miłości. Dla Was przydałoby się, żeby po prostu dać sobie z pewnymi sprawami sposób, z pewnymi ludźmi, sprawami, no, spokój i pójść sobie dalej. Nie dajcie się krzywdzić przede wszystkim i nie macie prawa płakać. Ajajaj. No dobra, ale zobaczmy sobie jeszcze wizję na miesiąc maj. Proszę bardzo. Jakie piękna, piękna karta. Co ona tu dla Was może oznaczać? Mężczyzna przebrany takiego trochę pajaca, można powiedzieć. <laughs> Ale fajnie wygląda. Cóż, myślę, że kontakty przede wszystkim będą się liczyć, wyjście naprzeciw, duchowe więzi, połączenia. Połączenia, szukajcie połączeń właśnie duchowych. Myślę, że w tym życiu jesteśmy duszą, jesteśmy ciałem. Kiedy zapomnimy, że jesteśmy obiema formami, możemy niepotrzebnie cierpieć. Poświęćcie czas na medytację, połączenie się z wyższą jaźnią. No to w rezultacie pozwoli Wam jaśniej zobaczyć duchowy aspekt innych i łatwiej wyjść im naprzeciw. Tak, myślę, że tak właśnie.
Także kochani, nie wpadać w depresję, otwierać się na nowe znajomości, na miłości. Nieraz ni z tego, ni z owego możemy spotkać swojego duchowego bliźniaka, prawda? Iskierkę, która jest nam potrzebna, jakiś uśmiech do obcej osoby, jakieś podanie sobie ręki, przyjaźń nie wiadomo skąd. Ja się z panną przyjaźnię na przykład, baranę, ja jako baran z panną i wiem, jakie są panny i wiem, jak naprawdę są złote niektóre. Ja zawsze mówię, no po prostu złota dziewczyna na moją przyjaciółkę, bo jest złota, po prostu jest tak cudowna. Także pozdrawiam wszystkie panny, życzę Wam wspaniałego maja. I cóż, trzymajcie się, niech magia będzie z Wami. Magia i miłość. Do usłyszenia. Pa, pa!